Więc okej, już mamy nowy level i za poziom 2-2 mamy no, kolejny nowy grzybek. Jest to grzybek zwany Fume Shroom, którego w sumie nazwę trochę ciężko jest tłumaczyć, ale osobiście lubię go ja osobiście nazywać zadymkiem. Grzybek zadymek czy tam coś takiego. Otóż ten grzyb jest bardzo dobry na tych zombie tutaj, na właśnie zombie, którzy trzymają przed sobą takie oto drzwi. I zombie normalnie z tymi drzwiami są tak samo twarde jak zombie z wiadrem na głowie. Otóż one też na siebie normalnie przyjmą aż 65 pocisków, jakby właśnie groszków, tam zarodników, tam jakichś innych rzeczy. Jednakże pociski jakby od tych właśnie fume shroomów, od tych zadymków, będą przez te drzwi przechodziły i będą raniły zombie samego w sobie, więc jak mówię, jeżeli takiego zombie widzicie, to na niego zawsze raczej jest warto brać tego Fume Shrooma, bo on zawsze jest na niego dobrą po prostu bronią. I tu tak wezmę, okej, wezmę no, wszystkie grzybki, jak mówię, ogólnie grzybki są bardzo dobre na levele nocne, też są po prostu stosunkowo tanie. Więc tym bardziej się je opłaca na te levele nocne brać. Także myślę, że znów wezmę chyba repeatera. Nie ma chyba też do końca sensu brać groszka śnieżnego, bo jednak też te śnieżne pociski będą blokowane przez te drzwi, więc ten zombie nie będzie przez nie spowolniony. Znaczy inne będą, ale wciąż myślę, że mogę dokonać innego wyboru co do rośliny, którą chcę na ten level wybrać. Więc znów chyba wezmę orzecha i znów wezmę, tak myślę, że bombę wiśniową. Myślę, że to będzie raczej najlepsza opcja. Więc znów, no, standardowy początek, znów wsadzę właśnie grzyby i te dmuchające, i te całe słoneczne. I już no, od początku levela będę chciał, żeby one mi to słońce tam powoli jednak generowały, bo one mi się na pewno tam jeszcze potem w tym levelu przyda. I tak może jeszcze parę słów o Fume Shroomie, o tym całym właśnie zadymku, właśnie jak mówię, ja go tak osobiście lubię jednak nazywać. Otóż on jest w stanie jednym takim pociskiem swoim, jakby takim dymem, oparami, czymś takim, takimi wyziewami. On rani kilku zombie jednocześnie, on jest w stanie takie coś zrobić, ale też on bije tylko takimi pociskami na jakby określony dystans. Też jego dystans nie jest, wiecie, nieskończony, wiecie, nie bije, no, maksymalnie z lewej strony ekranu, no, na prawą. Też tam on ma jednak tam, wiecie, swoje ograniczenia. On no, ma w sumie, tak bym powiedział osobiście, że ma niewiele większy zasięg niż te właśnie dmuchomory. Jest niewiele większy, ale jak mówię, fakt, że jest w stanie bić kilka zombie jednocześnie sprawia jednak, że jest to też całkiem dobry wybór do leveli, no w szczególności nocnych. A czy też w tych levelach w dniu też ten grzyb się może całkiem dobrze spisać, ale jednak co do właśnie leveli jeszcze, no gdzie są dni i grzyby, też o tym myślę, że warto będzie potem też tam powiedzieć, kiedy tam do tych leveli dotrzemy. Bo też propos grzybów i leveli, no za dnia jest pewne małe ale. Ale o tym jeszcze się nie będę póki co wypowiadał, do tego tam dojdziemy oczywiście potem w tej grze.
Brains! Aż te klipy dźwiękowe tych zombiaków też nieraz, no na pewno jak najbardziej mogą bawić. A czy jest też taki właśnie jeden szczególny, który po prostu zawsze, nie wiem, nawet po prostu mam taką, nie wiem, dziwną ochotę nawet go tak, nie wiem, spontanicznie tak, nie wiem, ponaśladować. O, tu jest w ogóle zombie już z drzwiami, więc tu już mam go, no, w gotowości przyszykowanego właśnie tego całego Fume Shrooma, mojego zadymka. Więc widzimy, że on się jednak z tym właśnie dymem, tymi oparami przebija przez drzwi do zombie samego w sobie i go, no jednak zabija, no z niewielkimi tutaj trudnościami. Jest to jakby ogólnie też dobry jednak grzybek, jakby w szczególności jednak na zombie z drzwiami, na nich głównie jednak należy go stosować. Po prostu jednak wiecie, są z reguły inne, lepsze, ofensywne rośliny czy tam grzyby niż on. Jeśli mowa, wiecie, o zombie innych niż te z drzwiami, ale jeżeli widzicie zombie z drzwiami w levelu, to ten Fume Shroom będzie jak najbardziej dobrym wyborem, warto jest go na takie zombiaki jak najbardziej wziąć. Więc o czym mówiłem chyba o tych klipach dźwiękowych, wiecie, że zombie, wiecie, jak tam czasami mówią takie brains, czy coś takiego też po prostu nieraz te klipy można usłyszeć, które też brzmią całkiem, no, czasami zabawnie. Nie będę ukrywał. Dam może ciebie gdzie? Może tutaj, tak myślę. O, tu w sumie nie dopilnowałem tego, że tu, wiecie, tu jest jeszcze ten grób, z którego tam, wiecie, mógł jeszcze tam jakiś zombie wyjść. To było moje niedopatrzenie, ale myślę, że i tak ten zombie nie będzie dużym kłopotem, w szczególności, że mam w gotowości... Okej, już mam w gotowości wiśnie. Okej, nie ogarnię tego z drzwiami, ale wciąż on padnie tutaj od tego Fume Shrooma, czyli to też nie był duży kłopot, to nie było, wiecie, jakieś złe zagranie. Więc poziom 2-3, no level jakże krótki, jakże też, no, nie taki trudny, chociaż końcówka trochę tam, myślę, że trochę tam nie dopilnowałem właśnie pozycji grobów. I właśnie propos grobów, no mamy w końcu na nie metodę. Otóż właśnie na tych grobach nie można w ogóle tych naszych ani grzybów, ani roślin sadzić w tych levelach nocnych. Ale w końcu się tych grobów możemy pozbyć, a to dzięki tej oto roślince jest to pożeracz grobów, GRAVE BUSTER. Prawie jak Ghostbuster, tylko że GRAVE BUSTER, czyli nie do końca to samo. No i chyba zebrałem właśnie już na tyle kasy, żeby tutaj nam Dave miał nam coś do zaoferowania. Hej! Chcesz kupić ekstra miejsce na nasionko? Będzie kosztowało 750 dolców, ale będziesz mieć teraz 7 miejsc na nasionka zamiast 6. Więc jak to brzmi? Brzmi świetnie, dziękuję, Dave. No, w porządku. I hej, jeżeli tylko zbierzesz jeszcze 5000 dolców, to ci sprzedam upgrade, modyfikację 8 nasionek.
Więc okej, teraz skoro już mam no tych 750 dolców zebranych właśnie już na swoim koncie, to w końcu mogę sobie już zakupić siódme miejsce na nasionko tutaj, wiecie, właśnie na górze. Więc teraz mogę sobie znów wybrać no o jedną roślinkę więcej niż bym mógł w normalnych warunkach wcześniej w tej grze. Więc to jest oczywiście bardzo opłacalna, bardzo dobra tutaj inwestycja, właśnie te 750, no, 50 dolców za takie jedno miejsce, jak najbardziej jest to coś, co myślę, że z chęcią się w to zaopatrzę. Więc okej, tu widzę, okej, co jest, widzę tyczkarz, są drzwi, są pachołki, nic szczególnie myślę, że strasznego. Oczywiście wezmę też właśnie tego pożeracza grobów, jest to też ogólnie właśnie bardzo dobra roślina na właśnie te levele nocne, też myślę, że można ją nieraz bardzo dobrze wykorzystać. Tutaj co ja wezmę? Myślę tak, że znów orzech, tak myślę, orzech i jeszcze mam dwa miejsca. Wezmę Repeatera znowu i jeszcze jedno miejsce, tak myślę, albo Snow Pea, albo Cherry Bomb. W sumie ciężko mi jest ująć, kto z tej dwójki byłby lepszy na ten akurat level. Chyba raczej może jednak Snow Pea. Myślę, że jednak to spowolnienie na tych natyczkarzy będzie całkiem dobrą rzeczą. Tak, czego jeszcze nie powiedziałem o tych zombie z gazetami, to właśnie nie powiedziałem tego, że kiedy one tę gazetę stracą, to one przyspieszają. Właśnie one są czymś jakby odwrotnością zombie styczką, czyli wiecie, kiedy coś się trzyma, no, trzymają, są wolne, ale kiedy tego już nie mają, to wtedy nagle są szybsze, nagle ich tempo staje się powiększone. Kiedy tę gazetę stracą i wiecie, im po prostu, no, dadzą się, to wiecie, ponieść emocjom, po prostu im odbija palma. Więc to jest coś, czego jeszcze o tych zombie z gazetami nie powiedziałem. A jakby w sumie to jest, no, jakby, no, odwrotność zombiaka z tyczkami. I też w sumie, no, mniej więcej tak samo, no, taką samą ilość obrażeń są one w stanie na siebie przyjąć, więc też te zombie myślę, że jak jednak widzicie, nie powinniście się ich jakoś szczególnie bać. Po prostu są one bardziej, mi się wydaje, że dla humoru niż dla obaw, że o, widzę, że jest gazeta, no, gazeciarz i jest straszny. No nie jest straszny, on jest po prostu śmiechowy i nie jest powodem do obaw szczególnym. Więc znów powoli, no, zaczynam, no, dopiero od początku tego levela. Za chwilę już chyba tutaj będę szykował te swoje pożeraczem grobów. No, tu widzę, że jest taki właśnie jeden grób w szczególności. No, całkiem niefajnie, bardzo daleko widzę, że ustawiony w tym miejscu, całkiem daleko na kolumnie szóstej.
A na niej bym no zdecydowanie wolał mieć jednak mimo wszystko grzybka niż grób, mimo wszystko, to na pewno. I też z tych grobów zawsze, chyba jak pamiętam, wychodzą, no wypada kasa, zawsze taką można z nich zdobyć, więc tym bardziej jest to opłacalne, żeby się takich grobów na takich levelach pozbyć. Więc znów spokojnie, no tutaj no spokojnie, tylko wiecie, tam sobie wsadzę ich grzybki i tam tylko wiecie, atakuję groby tymi Gravebusterami. To nie jest nic szczególnie trudnego, ogólnie ten początek nie jest jakiś szczególnie ciekawy, szczerze mówiąc. Chyba nawet jeszcze nie było ani jednego pachołkogłowego, znaczy nie, może był jeden, szczerze już nawet się nie orientuję, czy był już pachołkogłowy, czy jeszcze nie. Okej, tu widzę, że jest już jeden ten tutaj, więc już na niego przygotuję może nawet już ten repeater. Skoro mamy, wiecie, już słońce, to czemu nie? Jak mówię, nadwyżki zawsze warto już jest od razu wykorzystać. On zje chyba ten grób na czas, bo owszem też te Gravebustery mogą być zjedzone, otóż one też mogą paść ofiarą zombie, także zombie jak się do takiego zbliży, to może go zjeść no, w ciągu tych 2 sekund, więc również jednak pilnujcie tego, żebyście no, dawali tych właśnie Gravebusterów no, na miejsca, gdzie jednak zombie nie ma jeszcze, gdzie mu nic nie grozi po prostu. I chyba owszem będzie się teraz zbliżała wielka fala. Nie wiem, czy jest sens jeszcze tutaj sadzenia tych właśnie fume shroomów, tych właśnie zadymków, bo chyba jeszcze nie widziałem żadnego zombie z drzwiami i też... Okej, tu jest jeden, okej, to już... Już nagle szybko, no, zmieniłem zdanie. Bo tam gościa na górze, na tym górnym rządku zauważyłem. Na ciebie szykuję, okej, już szykuję, no tutaj szybko orzecha i w sumie tylko po to tego orzecha, to ja wiecie, będę używał, tylko właśnie po to, żeby móc tych tyczkarzy spowolnić. Właściwie ten, poza tą funkcją, ten orzech nie będzie w tym levelu mieć jakichś innych takich szczególnych funkcji. No, w sumie to wygodne, że kolejny tyczkarz jest na tym samym rządku co poprzedni, więc ten orzech będzie, no, podwójnie, no, wykorzystany w tym samym celu. Więc nie musiałem, wiecie, jeszcze słońca tam wydawać, no, tej samej ilości na drugiego orzecha na innym rządku, więc to się w sumie tutaj całkiem dobrze spisało. Już nie ma żadnych grobów, więc już się nie muszę ich tutaj, no, nimi tutaj się martwić, nie muszę się już nimi przejmować, po prostu mogę już tam, wiecie, dalej te słońce wydać bardziej na właśnie groszki, na jakieś tam inne bardziej rzeczy, które będą mi potrzebne. Jak na przykład tego tutaj, delikwenta orzeszka na tyczkarza, albo tutaj widzę jest kolejny zombie z drzwiami, więc znów na tym samym rządku szykuję Fume Shrooma.
A teraz co ja mogę zrobić? Czego mi brakuje? Brakuje mi tutaj jeszcze paru groszków na paru rządkach. Ale tym się zajmę oczywiście w międzyczasie. Znów jak mówię, póki macie takie grzybki, to sadźcie ile możecie, wręcz możecie takie wręcz sadzić do końca levelu, jak mówię zawsze, jak na nich stracicie, to jednak to nie jest duża strata, a zawsze taki grzybek, no, jest darmowy i zawsze jakoś tam wam, wiecie, jednak pomoc zapewni w takich levelach. Widzicie, tylko tam, wiecie, niby mi go zjadł, ale zawsze on tam trochę mi damage'a tam zapewnił i zawsze mogę go zastąpić nowym, to nie jest duża strata, naprawdę nie ma to się jakoś, nie wiem, tym przejmować wszystkim. I ostatnia fala na levelu 2-4. I teraz no widzimy, że skoro nie ma, wiecie, grobów na levelu, to już nie ma żadnych też, wiecie, tych zombie, którzy by tam z grobów, no, wychodziliby. Więc mniej więcej też dlatego właśnie warto jednak się w tego Gravebustera w levelach nocnych wyposażyć, właśnie żeby mieć łatwą sytuację na tych, no, levelach nocnych przy falach ostatnich. Tych zombie zawsze będzie wtedy mniej. I dostajemy teraz za ten level almanach. Almanach, czyli jakby właśnie spis wszystkich, no, kwiatków i zombie, których dotychczas w tej grze spotkaliśmy. On nam będzie jakby tutaj, wiecie, szczegółowo opisywał właśnie, no, wszystkie kwiatki, grzybki, co my tu, wiecie, no, póki co zdążyliśmy zdobyć mniej więcej. Tu są właśnie, widzimy, to, no, czas ładowania, wiecie, czy jest szybki, czy jest, wiecie, wolny, czy tam jest jakiś inny, koszt słońca, no, damage ogólnie, wiecie, tego typu rzeczy, takie właśnie dane. No i też mamy taka, no, taki każdy kwiatek ma też jakby, tak, no, jakby taki swój opisik, no, jakby, który opisuje jego życie, że, nie wiem, jak on podchodzi do życia, albo co on tam umie, albo czego nie umie, wiecie, tego tam podobne, no, tego typu podobne rzeczy ogólnie. I też jakby co do zombie mamy to samo, też zombie to, wiecie, jest pokazywane właśnie, że jak jest twardy i co on ogólnie potrafi. No i także też ma swój opis, że czym tam, nie wiem, co tam robił za życie, albo co mu odbiło właśnie po życiu, że jest tym, a nie czymś innym tak naprawdę, więc no do tego tak mniej więcej służy almanach. I się go zawsze dostaje za poziom 2-4 i teraz poziom 2-5, czyli kolejna minigierka. Czy grałeś kiedyś w grę Walnij Zombie? To jest jak polowanie na wiewióry. No, wiesz, te małe, futrzaste szkodniki, które zawsze kopią dziury w twoim trawniku? Tak coś jak to, tylko że zamiast wiewiórów mamy zombie. I zamiast łopaty mamy tutaj młotek.
I zamiast mnie, mamy ciebie! I powiedział to z takim uśmieszkiem, no z tymi po prostu zębiskami, z tym uśmieszkiem, że nie wiem do końca, co o tym sądzić, wiecie, że tak, wiecie, mnie na tę grę wystawił, że ej, ja tu nie muszę nic robić, tylko że ty musisz, a ja jestem, wiecie, to jestem bezpieczny, jestem wolny i mogę tam sobie robić, co chcę. Po prostu wielkie dzięki, Crazy Dave. Okej, więc to jest właśnie taka gra na styl walnij kreta, czyli po prostu, wiecie, są krety, co tam, wiecie, wychodzą spod ziemia i co tam, wiecie, spod skądś tam i po prostu musimy je walnąć, póki one, wiecie, tutaj wystają. Mamy taki właśnie młotek do dyspozycji, ale także zombie mogą tutaj w tej minigierce wypaść, no, sztuki słońca i te słońce, owszem, w tej grze możemy wydać albo na minę ziemniaczaną, albo na Grave Bustera, albo na bombę wiśniową. Ja osobiście lubię używać jednak właśnie te słońce na Grave Bustera, zawsze wolę, no, jednak się tych grobów tam, wiecie, pozbyć i mieć ich jak najmniej. Dobrze jest, wiecie, jednak, no, mieć to słońce wydane na usunięcie grobu jakby najbardziej no, w szczególności oddzielonego od reszty w tym levelu. O, tu się bardzo jakiś tutaj widzę, że pojawił, no, aż na czwartej kolumnie od lewej strony, bardzo daleko od prawej krawędzi ekranu, bardzo blisko mojego domu, co szczerze trochę mnie, no, mogłoby zmartwić, ale jednak jak mówię, mam właśnie ten Grave Buster, mam pożeracza grobów, więc myślę, że tutaj będę mimo wszystko cały czas całkiem bezpieczny. I tak potem te zombie są coraz szybsze i coraz jest ich więcej, i coraz też twardsze, wiecie, potem są jeszcze te właśnie pachołkogłowy, albo też nawet te się pojawią, jak się nie mylę, te wiadrogłowe zombie. Więc to jest, no, otca filozofia a propos tej gry. Nic trudnego. Po prostu dla mnie nie ma sensu do końca, wiecie, wydawać właśnie słońca ani na miny ziemniaczane właśnie, ani na te bomby wiśniowe, skoro i tak, wiecie, jednego zombie łatwo się pozbędziecie właśnie i bez tej miny, i tak czy siak po prostu w niego klikacie i to tyle. No i wiśnia po prostu... Myślę, że jak ogarniacie właśnie tym młotkiem, to po co wam wiśnia? Wszystko też raczej szybko zabijecie tym młotkiem. Dlatego to słońce zawsze najbardziej lubię jednak oszczędzać na te właśnie pożeracze grobów, bo po czemu nie? Okej, fala ostatnia. No jeszcze mi dają słońce i w sumie nie chciałem w niego kliknąć, bo tam jeszcze były groby, które chciałem, wiecie, tam jeszcze usunąć, bo tam jeszcze, wiecie, by z nich tam trochę tej kasy by wypadło. I jeszcze, wiecie, chciałem jednak, że tam, wiecie, skomentować właśnie jeszcze, jaka fajna jednak jest ta muzyka mimo wszystko w tych minigrach. Więc okej, jednak tego nie skomentuję, po prostu wy tego, tam, wiecie, będziecie musieli tam tego sami wysłuchać, tam, wiecie, na własną rękę.
Ja, co ja w ogóle gadam? Jakby nagle w tym komentarzu strasznie rzeźbię i trochę mi nie wychodzi, ale to już szczegóły. Dobra, więc mamy jeszcze poziom 2-5 z głowy, w nim kolejny nowy grzyb. Jest to hipnogrzyb albo no po prostu halucynek, najprościej mówiąc. Jest to grzyb, który sprawia, że jak zombie w niego wejdzie, to wtedy staje nagle po naszej stronie i bije innych zombie, tak się składa. Po prostu, wiecie, zawraca i nagle bije resztę, tam wiecie, zjada ich, bije im damage, więc jest to całkiem dobra, też całkiem dobry grzybek, no w szczególności w niektórych sytuacjach, jak na przykład ta, no, w której występuje ten oto zombie futbolista, ale nim się mniej więcej zajmę kiedy indziej w tym let's playu. Na dziś wszystko, jak mówię, dzisiaj grzybka halucynka nie pokażę, tego właśnie hipnogrzybka. Dzisiaj chciałem właśnie skończyć na levelu 2-5, więc dziękuję za uwagę, CDDZeo, na razie i cześć.